Okej, to chciałbym się na początek upewnić, że zgadzamy się wszyscy z tym przekonaniem, które teraz widzicie, że każdy projekt e-learningowy powinien zaczynać się od zdefiniowania celów szkoleniowych. Mam prośbę, podnieście ręce, jeżeli się zgadzacie z tym przekonaniem. Czy jest ktoś, kto się nie zgadza? Jedna osoba.
Ja bym zaczął od celów biznesowych.
Też, można też tak. Nie wiem, czy pani brała udział w naszym badaniu, bo tak, okej, no to dobrze, to już pani wie, dlaczego nie. Słuchajcie, to pytanie zadaliśmy też uczestnikom badania, które nazwaliśmy Zainfekowani. Za chwilę powiem, skąd ta nazwa pochodzi i o jaką infekcję tutaj chodzi i o jaką prewencję też przed tą infekcją chodzi. Zadaliśmy to pytanie i poprosiliśmy uczestników o ocenę, czy zgadzają się z tym przekonaniem. Mogli wybrać, że zgadzają się całkowicie, częściowo, bądź że się nie zgadzają. No i generalnie zgoda była powszechna, mniej więcej tak jak na tej sali, bo miałem wrażenie, że około dziewięćdziesiąt pięć procent z Was podniosło również rękę, że zgadza się z tym przekonaniem. I to była pierwsza część naszego badania, które nazwaliśmy badaniem spontanicznym, ponieważ uczestnicy mieli tylko tą jedną, to jedno przekonanie do dyspozycji i oceniali, czy się z nim zgadzają, czy nie. W drugiej części badania zadaliśmy troszkę inne pytanie. Dodaliśmy takie alternatywne przekonanie, które brzmi tak, że każdy projekt powinien zaczynać się od zdefiniowania problemu do rozwiązania. No i teraz mam jeszcze raz do Was prośbę, żebyście podnieśli rękę, jeżeli zgadzacie się bardziej z tym drugim przekonaniem. No dobrze, biorąc pod uwagę pewną nieśmiałość, że nie wszyscy mieli odwagę podnieść rękę, to myślę, że około pięćdziesiąt procent z Was w tej chwili tak mniej więcej podniosło rękę, że zgadza się bardziej z tym drugim przekonaniem, a więc zmieniliście zdanie. Podobnie zrobili uczestnicy naszego badania w drugiej części badania. Ta druga część, tą drugą część nazwaliśmy badaniem wspomaganym, ponieważ uczestnicy mieli do wyboru dwa przekonania i wybierali to, z którym zgadzają się bardziej. To jest część, fragment naszego badania. Takich przekonań było więcej. Zanim pokażę Wam szczegółowe rezultaty tego badania i wyciągniemy sobie wnioski z tego badania, to troszeczkę więcej jeszcze o metodyce i skąd pomysł i jak to badanie przebiegało. Tak jak powiedziałem, w pierwszej części to było badanie spontaniczne. Przedstawiliśmy uczestnikom osiem przekonań. Każde z tych przekonań było charakterystyczne dla tak zwanego tradycyjnego, można powiedzieć szkolnego sposobu myślenia o szkoleniach. Co to jest ten tradycyjny sposób i skąd w ogóle wzięła się koncepcja tego badania? Otóż wzięła się ona z książki Muppet, której autorką jest Cathy Moore. Cathy Moore mówi sama o sobie, że jej misją jest uchronić świat przed nudnymi szkoleniami korporacyjnymi. I uważa, że największą przeszkodą Przy projektowaniu szkoleń, które są naprawdę skuteczne, zmieniają zachowania i przynoszą rezultaty organizacjom, jest to, że stosujemy pewien stary mindset, sposób myślenia czy model podejścia do projektowania szkoleń. I to jest główna przeszkoda i zainfekowanie tymże właśnie tradycyjnym modelem no jest właśnie tą infekcją, którą tutaj badaliśmy. Każde z tych przekonań było punktowane. Można było uzyskać maksymalnie dwa punkty, jeżeli ktoś odpowiedział, że całkowicie się zgadza z takim przekonaniem, jeden punkt, jeżeli częściowo i zero punktów, jeśli się nie zgadza. Następnie punkty były sumowane i oczywiście czym więcej punktów uzyskaliśmy w tej części badania, tym większy poziom infekcji naszych mózgów wbudowanym modelem, który utrwalił się w naszych głowach przez lata edukacji formalnej. W drugim badaniu, tym wspomaganym, zestawiliśmy te przekonania charakterystyczne dla tradycyjnego modelu z przekonaniami, które są charakterystyczne dla takiego modelu nowego, czyli modelu, który odpowiada potrzebom ludzi, którzy uczą się w środowisku pracy. Bo te potrzeby są zupełnie inne niż dzieci czy studentów w środowisku edukacyjnym. W szkole uczymy się po to, czy z nadzieją i z założeniem, albo czasem bez tego założenia, że kiedyś w przyszłości wykorzystamy tą wiedzę w jakiś sposób w praktyce. Natomiast w środowisku pracy dorośli uczą się po to, żeby rozwiązać konkretny problem. Najlepiej tu i teraz. W bardzo praktyczny sposób. Natomiast stosujemy do tych drugich, do tego drugiego grona odbiorców, stosujemy cały czas model myślenia o szkoleniach i myślenia o uczeniu się, który pochodzi z lat nauki i edukacji formalnej, i edukacji szkolnej. W związku z tym nasze zadanie polega na tym, żeby przejść z modelu tradycyjnego do nowego modelu, jeżeli chcemy projektować skuteczne szkolenia dla ludzi dorosłych w środowisku pracy. Dlaczego zrobiliśmy to drugie badanie? Pomyśleliśmy sobie tak, ok, spontanicznie możemy odpowiedzieć intuicyjnie zgodnie z naszym przekonaniem, które mamy wbudowane, ale jeżeli pojawi się druga opcja alternatywna, to byliśmy ciekawi, czy jeżeli świadomie wybieramy pomiędzy modelami, to czy mamy tą świadomą kompetencję, że powinniśmy działać inaczej i projektować inaczej. I jak widzieliście przed chwilą na tym jednym przykładzie tej odpowiedzi, de facto tak jest, tak? Spontanicznie zgodziliśmy się z tym, że zaczynamy od celów, ale jak pojawiła się inna opcja, to większość z nas zmieniła zdanie i uznała, że powinniśmy stosować inną, inne podejście. Kto wziął udział w badaniu, to był ponad sto, ponad sto osób, przy czym przy trzydziestu uczestnikach tego badania już wyniki statystycznie przestały się zmieniać, w związku z tym wydaje mi się, że są dość wiarygodne. Zdecydowana większość uczestników to są ludzie, którzy zajmują się projektowaniem szkoleń e-learningowych lub zamawiają szkolenia projektowane i dostarczane przez innych wykonawców. I trzy czwarte uczestników badania zajmuje się szkoleniami dla ludzi dorosłych w środowisku pracy, także to grono było dość dobrze dobrane do kontekstu tego badania.
No i teraz jaki jest poziom infekcji? Jak widzieliście, można było uzyskać maksymalnie szesnaście punktów. Ta skala, którą tutaj widzicie, ona pochodzi również z książki Mapyt. Podobnie zresztą jak ta pierwsza ankieta badania spontanicznego. Nie zmienialiśmy tutaj nic, żeby zachować pewną metodyczną spójność z książką i z podejściem Cathy Moore, która o tym, o tej infekcji właśnie mówi. Więc mamy te same kryteria oceny. zero do jeden punkt, brak infekcji, dwa punkty, pewne objawy infekcji, wszystko co powyżej dwóch, infekcja. Infekcja, która wymaga leczenia. Przy tej okazji, zanim wyświetlę tą liczbę, którą, na którą tutaj czekamy, chciałem powiedzieć, skąd w ogóle się wziął pomysł, żebyśmy my to, to badanie przeprowadzili. Mianowicie, jak pierwszy raz ta książka wpadła w nasze ręce, to ja osobiście pomyślałem, zróbmy to badanie w naszym zespole wewnętrznym. Na ile my jesteśmy zainfekowani. Miałem takie przekonanie, że ten poziom infekcji nie będzie wysoki, dlatego że nasze myślenie o szkoleniach jest bardzo podobne do tego, co, co propaguje Cathy Moore. Od zawsze jesteśmy nastawieni na rezultaty, na zmianę zachowań, metodyka jest pod to y, przygotowana i tak dalej, i tak dalej. Mamy wiele przykładów takiej realizacji, więc pomyślałem sobie, no nie będzie problemu. Natomiast jak zrobiliśmy to badanie w naszym zespole wewnętrznym, to okazało się, że jesteśmy na poziomie około siedem infekcji. No i to spowodowało dwie rzeczy. Pierwsza myśl była taka, ok, musimy coś zrobić, czyli pogłębić nasze działania i pewną naszą świadomość, w jaki sposób projektujemy szkolenia e-learningowe. A druga refleksja była taka, zróbmy to badanie szerzej w środowisku e-learningowym, bo skoro dla nas to jest wartościowe i odkrywcze, że myślimy inaczej niż nam się wydawało, to może będzie też wartościowe dla innych, którzy zajmują się projektowaniem szkoleń. I tak, yy, tak powstało to badanie, no i tak powstał raport z badania. Ten raport z badania póki co jest tajny, ale od godziny trzynastej, w zasadzie jak skończę tą prezentację, to już przestanie być tajny. I na końcu prezentacji powiem Wam, w jaki sposób można się dostać do całego raportu z pełnymi wynikami. No to czas na wynik. Średni wynik dziewięć punktów i siedem setnych. Czy to jest dużo, czy mało? No wydaje się dużo, no bo ewidentnie jesteśmy na poziomie infekcji. Dodam jeszcze, że rekordzista uzyskał czternaście punktów, ale na pocieszenie powiem, że nikt nie uzyskał, nie uzyskał szesnastu punktów. Na pocieszenie też mogę powiedzieć, że autorka książki twierdzi, że jest to problem globalny i on oczywiście nie dotyczy tylko naszego środowiska e-learningowego, ale jest to problem globalny, bo generalnie systemy edukacji na całym świecie są stosunkowo podobne i podobny mindset, że tak powiem, czy podobne przekonania utrwalają w naszych, w naszych głowach. Na marginesie dodam, że Cathy Moore również opatrzyła ten nasz raport swoimi komentarzami. Podzieliliśmy się z nią tym raportem jeszcze w fazie produkcji tego raportu. No i spotkał się z bardzo dużym zainteresowaniem, szczególnie, że dodaliśmy też to drugie badanie wspomagane. No i w raporcie znajdziecie też komentarze autorki książki.
No to czas jeszcze na cztery przekonania szczegółowe. W sumie jest ich osiem. Tutaj zaprezentuję cztery, ale wszystkie są w pełnym raporcie. Praca projektantów szkoleń polega na dostarczaniu wiedzy. Nie proszę Was już o podnoszenie rąk, ale mam takie przekonanie, że gdybym to pytanie zadał na samym początku prezentacji, to też duża część z Was mogłaby ręce podnieść. Ale już teraz wiecie oczywiście, jaki jest klucz. W związku z tym wiecie, że jest to przekonanie charakterystyczne dla tradycyjnego modelu szkolnego podejścia do szkoleń. No i osiemdziesiąt trzy procent uczestników badania zaznaczyło odpowiedź całkowicie się zgadzam bądź częściowo się zgadzam z tym przekonaniem. Co się stało, jeśli pojawiło się drugie przekonanie, że praca projektantów szkoleń polega na zmianie zachowań uczestników? Zmiana decyzji. siedemdziesiąt procent wybiera to drugie. I znowu zobaczcie. Intuicyjnie, spontanicznie odpowiadamy, że tak, ale jak mamy świadomy wybór, myślimy świadomie o projektowaniu, to wybieramy inaczej. I oczywiście dlaczego zachowania? No bo to o zmianę zachowań de facto chodzi, tak? Bo to zmiana zachowań może się przełożyć na rezultaty dla organizacji i dla uczestników badania, a sama wiedza jest tylko pewnym wsparciem do zmiany zachowań. Czasem szkolenia wcale nie dostarczają nowej wiedzy, ale po prostu kształtują inne zachowania. Następne przekonanie to najważniejszą kompetencją projektanta szkoleń jest umiejętność prezentacji złożonych zagadnień w sposób jasny i zwięzły. Pewnie też byście podnieśli ręce, że to jest bardzo ważna, bo jest ważne. Pytanie, czy jest najważniejsza. dziewięćdziesiąt pięć procent badanych mówi tak, zgadzam się całkowicie, bądź zgadzam się częściowo z tym przekonaniem. Jaka jest alternatywa? Najważniejszą kompetencją projektanta szkoleń jest umiejętność projektowania interakcji. Dlaczego tak? Bo w sumie projektowanie interakcji, pewnych wyzwań, które stawiamy przed uczestnikiem, to jest to, co ma szansę w szkoleniach e-learningowych najbardziej wpływać na zachowania, kiedy pozwalamy ludziom ćwiczyć, kiedy pozwalamy ludziom popełniać błędy. Również. No i jaki był wynik drugiego badania? pięćdziesiąt trzy procent wybrało tą y, drugą opcję. Kolejne przekonanie, analiza potrzeb szkoleniowych. To jest ciekawe. Dotyczy przede wszystkim uczestników szkolenia. Wykonujemy ją po to, żeby szkolenie było dla nich jak najbardziej wartościowe. Jeszcze raz przypomnę, że te przekonania, które widzicie po lewej stronie, to są przekonania, które wprost pochodzą z ankiety badawczej zawartej w książce Mapyt Cathy Moore, a te po prawej stronie, które widzicie, to są przekonania dodane przez nas, alternatywne, odpowiadające modelowi szkoleń dla ludzi dorosłych w środowisku pracy. No więc tak, jeśli chodzi o badanie potrzeb, no to osiemdziesiąt jeden procent zgadza się bądź częściowo się zgadza z tym przekonaniem. Natomiast jeśli pojawi się alternatywa, która brzmi tak, analiza potrzeb szkoleniowych dotyczy przede wszystkim organizacji. I to jest punkt wyjścia do projektowania szkoleń. Dopiero potem się zastanawiamy, jakie są potrzeby uczestników szkolenia w kontekście problemu, który chcemy rozwiązać w organizacji. To ma dopiero sens, bo czasem może być tak, że mamy jakąś lukę kompetencyjną na poziomie pracowników, ale jej uzupełnienie nie rozwiązuje żadnego problemu w organizacji. Takie szkolenie nie ma sensu ani dla organizacji, ani dla uczestników, bo nawet jak oni podniosą swoje kompetencje, to i tak ich nie wykorzystają w swojej organizacji. No więc jeśli pojawiła się taka druga teza, to sześćdziesiąt siedem procent badanych wybrało tą drugą. Czyli znowu widzicie, że nastąpiła istotna zmiana opinii. No i na koniec ostatni y, czynnik szczegółowy, który brzmi tak. Projektowanie szkoleń dla biznesu oraz edukacji jest bardzo podobne, bo sposób uczenia się ludzi jest zawsze taki sam. I tutaj zwróćcie uwagę, że to jest przekonanie o najniższym poziomie infekcji. Wyszło najlepiej, czyli najrzadziej zgadzamy się z tym właśnie przekonaniem, że to są takie same modele uczenia. Czyli wiemy, że powinno być inaczej. Tak? Natomiast mamy większy problem, jeżeli musimy sobie odpowiedzieć, co to znaczy to inaczej. Co widać po poprzednich pytaniach, tak? Gdzie ten poziom infekcji był zdecydowanie większy. Tu jeszcze dodam, że przy drugim, przy drugiej tezie przeciwstawnej, że po prostu są to różne modele, siedemdziesiąt pięć procent wybrało tą drugą tezę, więc jeszcze, jeszcze więcej uczestników. Czyli jeszcze raz, wiemy, że powinno być inaczej, natomiast nie zawsze wiemy, co to inaczej oznacza, dlatego że w pierwszej kolejności odwołujemy się do naszego wbudowanego modelu myślenia czy sposobu myślenia, mindsetu pewnego o szkoleniach, które wynieśliśmy przez lata z systemu edukacji formalnej. Można więc powiedzieć, że jesteśmy na takim poziomie świadomej kompetencji. Jeśli mamy podpowiedź, jeśli myślimy świadomie o tym, jak podchodzić do projektowania szkoleń, to okej, potrafimy wybrać właściwy model. Natomiast jeśli tego nie zrobimy i usiądziemy do szkolenia, czy będąc zamawiającym, czy projektantem, jakkolwiek biorąc udział w, w tym projekcie, to spontanicznie pójdziemy w model, który znamy doskonale, o którym nie musimy myśleć świadomie, bo mamy go na poziomie nieświadomej kompetencji, który został nam w głowy wbudowany, że tak powiem, przez lata edukacji formalnej. Jak sobie pomyślicie o tym, od czego zacząłem, o celach, tak? Cele na przykład szkolenia to jest element, który doskonale znamy z edukacji formalnej. Nawet w książce, w zadaniach uczeń będzie wiedział, uczeń będzie potrafił, uczeń będzie wymieniał i tak dalej. To są cele. Natomiast nikt nas nie uczy definiowania problemu. W szkole nikogo nie uczą definiowania problemu do rozwiązania. Dlatego mamy tutaj olbrzymią lukę kompetencyjną. Jeżeli mamy zaczynać od problemu do rozwiązania każdy projekt szkoleniowy, to musimy się nauczyć to robić i tego nie potrafimy, bo tego nas w szkole nie uczono, nie mamy tego na poziomie nieświadomej kompetencji. W związku z tym czeka nas podróż w górę ku nieświadomej kompetencji.
Co znajdziecie w całym raporcie? W całym raporcie znajdziecie wszystkie wyniki szczegółowe. Mówiliśmy tutaj o dziesięciu wskazówkach, jak projektować skuteczniej. Pokazałem osiem przekonań, ale de facto w ankiecie było ich dziesięć. Nie będę teraz tłumaczył dlaczego, ale jak dotrzecie do raportu, to zobaczycie, dlaczego jest ich dziesięć. I te dziesięć przekonań de facto stanowi pewną wskazówkę do tego, jak podejść do projektowania szkoleń dla ludzi dorosłych w środowisku pracy. Znajdziecie w tym raporcie oczywiście wszystkie wyniki szczegółowe, czyli poziom infekcji dla, każdych, dla każdego z czynników. Znajdziecie również wyniki drugiego badania i szczegółowe porównanie badania pierwszego z badaniem drugim, plus nasze komentarze. No i oczywiście też, tak jak powiedziałem, będą tam komentarze autorki książki. Jeśli chcecie zobaczyć, jak my podchodzimy do projektowania szkoleń właśnie dla ludzi dorosłych w środowisku pracy, żeby to było skuteczne, to zapraszam, jesteśmy tutaj po drugiej stronie korytarza i z chęcią o tym porozmawiamy. A jeśli chcecie otrzymać raport, to również zapraszam do nas. Wystarczy podać adres mailowy, wrzucić go do komputera, który jest na naszym stanowisku i w ciągu minuty będziecie mieli cały raport szczegółowy na swoich mailach. Możecie go również pobrać przez naszą stronę. Za chwilę koledzy powinni uruchomić link do pobrania i będzie to widoczne również na naszej stronie, bo tak jak powiedziałem, póki co trzymaliśmy go w tajemnicy, żeby teraz zaprezentować go po raz pierwszy. Bardzo dziękuję.